No, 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 to nie tak. Dobra. Cześć, z tej strony Darek Wierzbicki. Dzisiaj zajmiemy się czyszczeniem fotela biurowego. Fotel jest dosyć brudny. Na początek naniesiemy standardowo prespray Enzool Chemspeka. Następnie wypłuczemy to formułą dziewięćdziesiąt, a na koniec zneutralizujemy P H, pokażemy, pokażę jak. Zaczynamy. Ok, więc zaczynamy. Będziemy nanosić prespray Enzool firma Chemspec. Będziemy rozpuszczać go w takim oto opryskiwaczu ręcznym. Na taki mały fotelik biurowy to wystarczy jedna trzecia tego pojemnika. Wsypmy około piętnaście gram Enzola. Dokładnie wymieszajmy, woda dobrze ciepła. I spryskujemy cały materiał, następnie będziemy dokładnie szczotkować i pozostawimy tak na jakieś pięć minutek, żeby, e, środek mógł zacząć działać. A jeszcze nie pokazałem, jak, jak wygląda przed praniem, tak? No jest w takim stanie.
I teraz dokładnie szczotkujemy cały materiał. Ma to na celu mechaniczne poruszenie brudu, wtarcie tego prespraya. Dobrze, prespray mamy już dokładnie wtarty w materiał i następnym krokiem będzie wypłukanie tego środka wraz z całym brudem. Do tego celu użyjemy chemii o nazwie Formuła dziewięćdziesiąt firmy Chemspec bądź odpowiednik innej firmy, na przykład Prochem. Proszek ten należy rozpuścić w ciepłej wodzie, w jakimś wiaderku, w jakimś pojemniku, dokładnie należy wymieszać i następnie przelać do odkurzacza ekstrakcyjnego. I, i bierzemy fotel, starając się wypłukać cały brud i na koniec odciągnąć jak najwięcej wody, żeby jak, jak najmniej pozostało tej wody w gąbce.
No i fotelik ładnie, ładnie się udało doprać, wszystkie zabrudzenia ładnie poschodziły. W tym przypadku na zakończenie pracy można jeszcze zastosować środek taki. Jest to środek Prochemu o nazwie Fiber and Fabric Rinse. Jest to środek kwaśny, ma on na celu wypłukanie tej, tej chemii. Już tak na koniec, jeśli użyliśmy duże stężenie, zneutralizowanie P H, no i dodatkowo nadaje przyjemny zapach, jest to chyba jakaś brzoskwinia. Proszę zauważyć, że ma on znaczek Wool, Wool Safe Approved, to znaczy, że jest całkowicie bezpieczny dla, dla wełny i materiałów naturalnych. P H cztery. W dzisiejszym filmiku to wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Eee, jeśli macie jakieś pytania odnośnie tej pracy, proszę śmiało zadawać w komentarzach, chętnie na wszystkie odpowiem. Zapraszam też do zasubskrybowania kanału, będą pojawiać się nowe filmiki odnośnie tej pracy, także dla początkujących szczególnie z-, będzie dużo ciekawej wiedzy i, i porad. Na dzisiaj to wszystko, dzięki bardzo, do zobaczenia.